Cześć! W tym materiale powiem Tobie dzisiaj, w jaki sposób zacząć z rynkiem kryptowalut, o co tu w ogóle chodzi i mam do tego również prezentację, byś mógł to jeszcze lepiej zrozumieć ilustracyjnie. Czym są kryptowaluty, jak zacząć inwestować, jakich giełd oraz portfeli używać, na co uważać, jakich błędów nie popełniać i co jeszcze ważniejsze, jak zadbać o bezpieczeństwo. Zanim zacznę, ultra ważna rzecz. Ja nigdy nie napiszę do Ciebie pierwszy. Uważajcie, ponieważ jest plaga osób podszywających się pod influencerów, osoby zasięgowe, które gdzieś coś publikują w sieci. Tak samo są podszywki również pod firmy, na przykład Zalando. Też latają reklamy po Facebooku. Uważajcie, pamiętajcie, że życie nie jest aż tak piękne i ludzie nie są aż tak dobrzy, żeby Wam za każdym razem pomagać i pisać do Was jako pierwsi, że chętnie Wam pomogą odmienić Wasze losy finansowe. Więc uważajcie na tego typu tematy, blokujcie, nie odpisujcie, bo to jest ściema. I teraz przechodząc do konkretów, o co w ogóle chodzi. Ja Ci powiem wszystko prostym językiem, ponieważ nie lubię owijać w bawełnę, nie lubię komplikować życia, dlatego prostym językiem wytłumaczę Tobie, czym jest kryptowaluta, czym jest blockchain i o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Więc jak jesteś osobą, która nie ma bladego pojęcia, boi się tego świata, siadaj wygodnie, skup się, a ja Ci już wszystko przewijam. Czym jest krypto? W bardzo dużym skrócie i uogólnieniu. Nic innego jak cyfrowa waluta, którą możesz kupić tak samo jak kupujesz akcje Coca-Coli czy akcje Apple'a poprzez giełdę bądź brokerów. Tu tak samo możesz założyć konto na giełdzie, wpłacić pieniądze i w zasadzie kupić to w pięć minut. Czy jaką, jakąkolwiek kryptowalutę zechcesz, czy Bitcoina, Ethereum, czy B N B, cokolwiek tylko Ci się wymarzy. Według mnie ważniejsze jest to, czym jest blockchain. Sam blockchain w mojej ocenie jest to nic innego jak księgowość internetowa, która właśnie obsługuje wszystkie transakcje, wszystkie firmy, wszystkie produkty, które właśnie na tej sieci powstają. I nie potrzebujesz na początek większej ilości informacji, żeby w ten świat wejść. Wszystko odbywa się właśnie poprzez blockchain, czyli właśnie jeden wielki zbiór danych. Tam wysyłasz transakcje, wszystko tam jest zapisywane, zaszyfrowane i nieodwracalne, gdy chociaż raz to wykonasz. I teraz idąc dalej, same kryptowaluty to jest nic innego jak postęp technologiczny. Tak jak kiedyś były rzadkie dobra, metale szlachetne, były monety, banknoty, karty płatnicze, których nie tak dawno jeszcze ludzie się bali, pieniądze elektroniczne, dzisiaj mamy kryptowaluty. Sam postęp technologiczny bardzo mocno się rozwija. Dlatego kiedyś ludzie się tego bali, a dzisiaj już coraz częściej o tym jest mówione. Nawet bank P K O założył również własny blockchain. To nam też pokazuje, że coraz bardziej się tym ludzie interesują i na świecie występuje coraz większa adopcja, więc warto szczególnie to dzisiaj uwagę zwrócić. Gdybym ja miał startować, to miałbym do wyboru, oczywiście do wyboru masz bardzo wiele giełd, natomiast kryptowaluty polecam kupować na giełdzie Binance bądź giełdzie Mexc. Oczywiście w opisie Tobie zostawię również linki, byś mógł sobie zobaczyć, ponieważ nie ukrywam tego nigdy, mam współpracę z jedną i drugą giełdą, ale w ramach tego, że ja mam współpracę, to również osoby, które z tych linków rejestrują się, no to mogą korzystać z dodatkowych bonusów czy prowizji, a czasami mniejszych prowizji z tytułu właśnie współpracy. Natomiast Binance i Mexc to giełdy również, którymi ja operuję, na których kupuję kryptowaluty, dokonuję transakcji bądź również traduję.
Jeżeli chcesz dokonać wpłaty na giełdę, polecam aplikację Zen, dlatego że jest najtańsza, jest najszybsza. Możesz dokonać tam wpłaty. Zen pobiera wtedy tylko jeden procent prowizji od wpłaty, ale już zero procent od wypłaty, więc jest to bardzo wygodne. Możesz również wypłacać pieniądze na Revoluta, na konto bankowe. Możliwości jest bardzo dużo. Chodzi o to, że jak Ty kapitał wpłacasz na giełdę, tak samo jak go wpłaciłeś, możesz tak samo go wypłacić bez żadnego problemu, pamiętając o tym, że trzeba rozliczyć kapitał, który zarobiłeś. Co do kwestii podatkowej, musisz pamiętać na temat kryptowalut, że płacisz podatek dziewiętnaście procent od zysku. Czyli załóżmy, jak przypuśćmy wpłaciłeś sobie dziesięć tysięcy złotych na rynek krypto, wyciągnąłeś po jakimś czasie pięćdziesiąt tysięcy złotych, to płacisz podatek dziewiętnaście procent z kwoty czterdziestu tysięcy złotych, czyli od zysku. O tym zawsze musisz pamiętać. Idziemy dalej sobie. Jeżeli chodzi o kryptowaluty, tutaj taka krótka lekcja. Na rynku kryptowalut jest tysiące różnych kryptowalut, jest ich bardzo, bardzo dużo. Natomiast jest taki jeden król, nazywa się Bitcoin. To jest król kryptowalut, od którego wszystko się zaczęło i jak słyszysz kryptowaluty, to Bitcoin na pewno również słyszałeś bądź słyszałaś. Bitcoin to jest największa kryptowaluta bez wątpienia. Jeżeli chodzi o samego Bitcoina, to jest raczej kryptowaluta, za którą cała reszta innych kryptowalut również podąża. Tak trochę już przystało, że gdy Bitcoin radzi sobie bardzo dobrze, to cała reszta kryptowalut również przeważnie radzi sobie dobrze. Gdy Bitcoin radzi sobie słabo, są jakieś spadki, no to altcoiny, altcoiny, czyli pozostałe inne kryptowaluty poza Bitcoinem, radzą sobie słabo, a czasami nawet bardzo słabo. Dlatego potrzebujesz umiejętnie również dobierać swoje portfolio, czyli dokładnie co będziesz kupował. Mamy tak samo stablecoiny, na które na pewno natrafisz, ponieważ gdy będziesz wpłacał sobie kapitał, to będziesz wybierał, czy chcesz kapitał w U S D T bądź U S D C. Gdy również będziesz realizował zyski, tak samo będziesz miał widoczne, czy chcesz to zrealizować do U S D T bądź U S D C. Co to jest? Stablecoiny, czyli nic innego, jak ja to, jak ja to tłumaczę, odnośnik do dolara. Tyle, ile kosztuje stablecoin, tak samo tyle samo wynosi kurs dolara. Więc to takie wirtualne dolary, tak to nazywam. Masz takie dwie strony, które polecam Tobie do sprawdzania rynku, czyli CoinGecko oraz CoinMarketCap. Możesz tam śledzić wszystkie kursy kryptowalut, co urosło, co spadło, jaką ma kapitalizację. Możesz tam również założyć swoje konto i wpiąć tam swój portfel wirtualny, który zaraz wytłumaczę, by również śledzić swoje wszystkie aktywa, czy coś rośnie, czy spada, w jakiej generalnie kondycji jest również rynek. Dlatego również polecam te dwie strony do śledzenia wszystkich kryptowalut, gdzie dowiedziesz się wszystkich informacji, jakie tylko chcesz na temat danego aktywa. Też Tobie muszę powiedzieć, dlaczego większość ludzi na tym rynku traci, ponieważ kryptowaluty bez wątpienia to jest duża bardzo okazja inwestycyjna. I ma, i przyznam otwarcie, że dzisiaj nie ma innego aktywa na świecie, które potrafi dać aż tak chore wzrosty, ale z drugiej strony jest też również bardzo mocno ryzykowne i o tym Ci muszę powiedzieć, dlatego że dzisiaj łatwo kogoś najarać na wzrosty, łatwo tym się wszystkim podniecić, z drugiej strony ludzie wtedy tracą logiczny rozum, którego bardzo również potrzebujesz przy inwestycjach. Więc pamiętaj o tym, że jak szybko możesz zrobić, tak też również szybko możesz stracić, gdy będziesz wykonywał głupie ruchy.
Pierwsza rzecz to jest brak wiedzy. Jeżeli nie masz wiedzy na tym rynku, w co inwestować, jaki trend grzeje najmocniej, jakie kryptowaluty warto wybrać, jeżeli nie masz pojęcia w ogóle, jak ustawiać pewne rzeczy, to spokojnie, weź się najpierw za wiedzę. To jest bardzo ważna rzecz, żeby najpierw zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, więc super, że ten materiał dzisiaj oglądasz. Druga rzecz. Ludzie najczęściej nie rozumieją, kto steruje rynkiem i kiedy warto w nim być. Mamy takie dwa bardzo ważne pojęcia. Jest to hossa oraz bessa. Hossa to jest okres wzrostów, euforii, dużego kapitału w rynku, bessa czas spadków, niskiego entuzjazmu, często ogromnego strachu i paniki. Jak to mówi stara zasada, kupuj strach, sprzedawaj chciwość, nie polecałbym Tobie wchodzić w ten rynek wtedy, kiedy słyszysz od każdego o krypto. Jak wszyscy są ekstremalnie najarani, każdy jest bardzo chciwy, każdy dużo kupuje i każdy dużo o tym gada. Bo to prawdopodobnie oznacza, że już jest dużo kapitału w rynku, jest już dużo bardzo osób w tym rynku i to będzie prawdopodobnie, prawdopodobnie czas na uciekanie z tego rynku. Więc kupuj strach, sprzedawaj chciwość, mam na myśli, gdy jest bessa, gdy jest źle, gdy jest nudno, gdy ludzie panikują, to to jest czas, w którym ja polecam się interesować, gdy nie jest o tym za duży szum dookoła w internecie czy w przestrzeni publicznej. Więc najczęściej rozumieć trzeba to, że gdy jest hossa, gdy jest ogromny wzrost na rynku, gdy jest duża dynamika, to będą rozsiewane wszędzie pozytywne informacje na temat kryptowalut, które mają wprowadzić jeszcze więcej osób w ten świat. Być może też ten rynek Cię interesuje w tym momencie, bo słyszysz same dobre rzeczy. To tylko Cię przestrzegę, że w tych wszystkich dobrych rzeczach pamiętaj, że zawsze jest tak samo ryzyko i potrzebujesz pomimo dużego entuzjazmu bardzo ostrożnie do tego rynku podejść. A z drugiej strony, gdy bardzo straszą, to bardzo straszą również często w jakimś celu, żeby przestraszyć większość, więc często taką radą, którą daję nowicjuszom, jest następująca rzecz. Zobacz, co robi większość i rób odwrotnie. Kolejna rzecz to jest nietrzymanie się strategii. Gdy ktoś nie ma swojej strategii wejścia, wyjścia, realizacji zysków, to również to może okazać się dużym bardzo błędem, w którym stracisz kapitał. Dlatego na spokojnie, jak dzisiaj zaczynasz, nie musisz pchać całego kapitału, nie musisz od razu już układać całej strategii. Na spokojnie wejdź, zaprzyjaźnij się z rynkiem, zobacz, o co chodzi, byś całość zrozumiał. No i chciwość. No tutaj niestety, ale ten temat jest bardzo często powtarzany i ludzie przez chciwość potrafią tracić naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Dlatego jak jest osobą chciwą, albo wchodzisz w ten rynek i masz tylko tysiąc złotych i chcesz z tego tysiąca zrobić milion złotych, od razu Cię uprzedzę, to jest bardzo mało realne. Nie powiem, że nie, bo rynek krypto widział takie rzeczy, ale nie nastawiaj się na tego typu tematy. Generalnie nie nastawiałbym się na Bóg wie co na samym starcie, gdy dopiero zaczynasz. Tylko na spokojnie, małą łyżeczką. Jakie są możliwości zarabiania? Uwzględniłem takie główne cztery, byś zrozumiał też, jakie są właśnie te możliwości. Po pierwsze to jest spot. Spot to jest nic innego jak taniej kupić, drożej sprzedać. Możesz kupować kryptowalutę jakąś z zamiarem długoterminowym, na przykład na kilka lat. Na przykład Bitcoin jest taką fajną okazją długoterminową, ponieważ jest to bardzo stabilna kryptowaluta.
Bądź tak samo możesz kupować niektóre kryptowaluty na tak zwanego flipa, czyli krótszy okres czasu, między dwa tygodnie, a nawet do trzech czterech miesięcy. To będzie tak nazywany w takim razie taki flip w takim przypadku. Mamy kolejną opcję zarabiania, czyli futures. To jest według mnie nic innego jak obstawianie transakcji. Tak jak w S T S-ie możesz obstawić, czy na przykład dana drużyna wygra bądź przegra, to możesz również na kryptowalutach obstawić, czy dane aktywo spadnie bądź urośnie. Natomiast jak jesteś osobą początkującą, raczej nieszczególnie polecam Tobie korzystać z futures, ponieważ faktycznie jest to ryzykowne. Tam fizycznie nie kupujesz żadnej kryptowaluty, ale obstawiasz i gwałtowne manipulacje i ruchy na rynkach kryptowalut mogą Cię bardzo szybko zlikwidować i możesz stracić kapitał. Gdybyś miał zaczynać, to zarówno opcja Binance'a oraz Mexca, Mexa, tych dwóch giełd, oferuje Tobie granie na dźwigni, ale z pieniędzmi, które są demo. Czyli nie są to prawdziwe pieniądze, a są to wirtualny, typowy kapitał, na których możesz uczyć się, więc ewentualnie tą opcję rekomenduję, żeby nie narażać swojego prawdziwego kapitału. Kolejna rzecz to są airdropy, czyli zadania i konkursy w świecie kryptowalut. To mniej więcej działa na takiej zasadzie, że firma X, która chce wejść na rynek kryptowalut, zyskać rozgłos, zyskać nowych klientów potencjalnych, którzy zainwestują w ich firmę, robi tak zwane ogłoszenie pod tytułem: jeżeli zrobisz zadanie A, B, C, to my potencjalnie być może nagrodzimy Cię, oczywiście mówię to w cudzysłowie, nagrodzimy Cię naszymi tokenami, które potem Ty jako użytkownik możesz sprzedać i to często z fajną nawiązką. No i oczywiście czwarta opcja to jest staking, to jest coś a la lokata, żeby tutaj bardzo nie jakoś nie utrudniać, to jest nic innego jak zamrożenie kapitału na jakiś okres czasu. Też każdy staking ma swoją specyfikę, nieraz kapitał potrzebujesz mrozić, nieraz nie, ale w każdym razie możesz trzymać kapitał na danym portfelu bądź danym blockchainie i za to mieć po prostu płacone. Często niemałe pieniądze, więc porównując to na przykład do banków, no to w krypto opłaca tutaj się to o wiele bardziej. I ważna zasada dla Ciebie, drogi człowieku. Jeżeli nie jesteś emocjonalnie gotowy stracić sto dolarów, to nie będziesz gotowy zyskać tysiąc dolarów. Jeżeli nie jesteś gotowy widzieć minusów, to nie zasługujesz na plusy. Rynek to sinusoida emocjonalna, potrzebujesz się stale rozwijać i na inwestycje przeznaczać małą część wolnego kapitału. Dlatego złota zasada: inwestuj tyle, ile zawsze możesz stracić. Masz luźne sto koła, nie inwestuj stu koła luźnych. Zainwestuj z tych stu na przykład dziesięć bądź piętnaście. Miej spokojną głowę, ponieważ czasami przeinwestowane pieniądze, za dużo pieniędzy w rynku może powodować, że będziesz podejmował głupie decyzje inwestycyjne z tytułu niechcianych emocji. A tego nie chcemy, więc podejdź do krypto bardzo na luzie, z dużym dystansem, na spokojnie, z dużą ciekawością też. Ale nie inwestuj za dużo pieniędzy, ponieważ nie znasz tego rynku, a on jest bardzo, bardzo manipulacyjny. Musisz również wiedzieć, że zakupy robimy na giełdach, ale projekty zabezpieczone na portfelach. Czyli jak będziesz sobie również robił zakupy na giełdzie danej, to pamiętaj, że ja to zawsze tłumaczę, jak samochód kupujesz, chowasz go do garażu, żeby był bezpieczniejszy, to projekt jakiś kupujesz i trzymasz go na portfelu, żeby również był bezpieczniejszy.
Tutaj na przykład masz giełdy, które polecam Tobie mieć, jeżeli chodzi o to, na których giełdach potencjalnie będziesz mógł robić zakupy kryptowalut. To jest Binance i Mexc, masz linki w opisie, możesz śmiało z nich korzystać. A portfele, które warto mieć, to jest MetaMask, Phantom i oczywiście Ledger. MetaMask i Phantom są to portfele wirtualne, które możesz sobie za darmo totalnie zainstalować w swoim laptopie, a Ledger to jest już portfel fizyczny, najbezpieczniejsza wersja, którą również możesz sobie zamówić do domu, ona tam kosztuje kilkaset złotych i również tam trzymać swoje kryptowaluty. Bardzo ważna rzecz pod kątem bezpieczeństwa jest taka, żebyś jakiekolwiek dane, czy zakładasz giełdę, czy zakładasz portfel, w którym dostaniesz frazę dwunastu słów, które potrzebujesz zapisać, żebyś nigdy tego nie screenował w telefonie, nigdy nie w laptopie, wszystko, kartka, długopis, nigdy nic w telefonie. Dbaj o swoje bezpieczeństwo, nie loguj się na podejrzane Wi-Fi w hotelach, w galeriach, tylko wszystko rób naprawdę bezpiecznie, ponieważ dzisiaj jest mnóstwo hakerów, którzy czekają na takich jak Ty. Błędy, których naprawdę warto się wyrzekać. Po pierwsze, korzystanie ze zbyt wielu źródeł wiedzy. To być może jest dziwne, no bo teraz oglądasz film, który jest faktycznie jakimś źródłem wiedzy, natomiast muszę o tym Cię przestrzec, ponieważ dzisiaj naprawdę jest bardzo wiele różnych narracji. I chodzi o to, że jedna osoba powie tak, druga tak, trzecia tak, czwarta tak, piąta powie jeszcze inaczej, szósta Ci zamiesza cały Twój scenariusz, a siódma zmiecie Cię z planszy. Chodzi o to, abyś zrozumiał sam, o co chodzi w tym rynku, bądź sama i mógł podejmować samemu samodzielnie decyzje, bądź ewentualnie pytać kogoś, u kogo faktycznie masz zaufanie, bo zbyt wiele źródeł informacji może Tobie bardzo pomieszać Twój własny scenariusz, a tego nie chcesz. Kolejna rzecz to jest wjeżdżanie w ciemno w projekt, bo ktoś napisał, że to wystrzeli. Pamiętajcie też, że jest bardzo wiele influencerów, którzy są opłacani, czyli oni muszą powiedzieć na filmiku, że coś wystrzeli, bo na przykład za to zostali nagrodzeni jakimś kapitałem, czyli jakaś firma X zgłosiła się do jakiegoś influencera, hej, słuchaj, wspomnij o tym projekcie, powiedz, że jest fajny, że wystrzeli, a my damy Ci jakąś kwotę. Potem często nowicjusze wchodzą w takie projekty, bo uważają, że to wystrzeli i niestety się nadziewają. Przyznam, że ja też byłem taki na początku nowicjuszem i tak straciłem niemały kapitał. Chciwość, to już mówiłem wcześniej, ludzie bardzo są zagubieni poprzez chciwość, dlatego jak chcemy zapobiegać niechcianym emocjom, inwestujmy tyle, ile możemy stracić, realnie patrząc na to, co możemy faktycznie zyskać. I działanie pod wpływem emocji. Emocje to raczej nie jest dobry doradca na rynku, więc trzymaj się na dystans, chłodny umysł i na spokojnie. Dziękuję Tobie za uwagę. Jeżeli Tobie ten materiał się podobał, to zostaw mi subskrypcję i zajrzyj śmiało w opis, gdzie masz linki do gier, z którymi miałem współpracę, dzięki którym możesz mieć fajne prowizje. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw śmiało komentarz. Jeżeli chcesz ten filmik w jakiś sposób ocenić, to również zostaw komentarz. Dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczyska w kolejnych materiałach. Strzałeczka.